Ty, czekaj. Duchowy spadkobierca Maluch Racera nie został zezłomowany. Twórcy gry Szrot przerwali długie milczenie. Contractor Entertainment Bureau, czy jak to się czyta, Bureau, ujawnili nowe informacje na temat rozwoju tej jakże e, charakterystycznej ścigałki. Jak wiążecie ze wspomnianą serią Maluch Racer, o, ja nagrywałem o tym odcinek, to z pewnością zainteresuje was fakt, że duchowy następca kultowego jej cyklu ścigałka Szrot wciąż powstaje. Po blisko roku od poprzedniej mm, wiadomości twórcy projektu Studio Contractor Entertainment Bureau znowu coś powiedzieli. I'm working Szrot. Okej, pokaż. Chłop pracuje nad Szrotem. Chłop, co w City Skylines gra. I pokazuje mapy, że pracuje. Czekaj, Duńczycy? Duńczycy dodali również, że zmianie uległa stara sieć dróg. Według nich, co? To nie Polacy robią tą grę? Working Szrot P S jeden Inspired Car Game About Yugoslavia. Aha, o Jugosławii. Duńscy twórcy Gustaw Makaj oraz Hiate Tagmose ogłosili, że w trakcie swojego wielomiesięcznego milczenia zdecydowali się na kompleksowe przeprojektowanie Szrota w celu udoskonalenia podstawowych elementów gry i poprawienie ogólnego doświadczenia gracza. Twórcom udało się jednak wprowadzić do gry kilka ciekawych elementów na czele z Road Builderem. Jak sama nazwa wskazuje, narzędzie to pozwala na łatwe projektowanie i y, zmienianie torów wyścigowych. Tym, którzy nie śledzili informacji na temat, tutaj zapowiedź, pokaż. Swojska gra Szrot ożywia wspomnienia Maluch Racera. Pokaż. O, mi się bardzo ten piksel, bardzo lubię to, że oni, e, niektórzy robią na itch kropka i o, te gry powstają. E, Dużo ich jest darmowych albo za kilka dolarów. Bardzo lubię ten vibe. To jest taka P S jeden inspirowana grafiką. O. Ale ładnie to wygląda. Ładnie, o. Giovanna. Jeden, dwa, trzy. Maluszek. Ej, to nie będzie... To nie będzie taki maluch racer stricte, że jest trasa, tylko troszkę będzie jakiegoś jeżdżenia po mieście, jakieś zadanka, no może G T A to nie będzie, ale... No, ciekawe, ciekawe. Szrot na Steamie jest. Pokażcie screeny. Policja! Oho. Babuszka.
O. No nieźle. Ty, fajne, to ja sobie dodam do listy życzeń. Będę obserwował, co to za gra. Screeny cztery na trzy, no. Czekamy.